Witam. Przybliżę Wam trochę projektów, jakie wykonałem dla MON-u. Oczywiście pominę sterowanie rakietami balistycznymi i hipersoniczny napęd międzykontynentalny. Zostaniemy przy rzeczach bardziej przyziemnych. Otóż jedną z moich, jednym z moich projektów miał być wykonanie układu dla karaoke. Jako że o takim projekcie czytałem w E P nowo powstałym, bo E P powstało w dziewięćdziesiątym trzecim roku. To na podstawie artykułu wykonałem taki projekt. Już na dzień dobry błąd, jaki tu widać, to brak rezystorów tworzących prosty mikser. Rezystory rzędu jednego kilooma by były ok, bo myślę, że ten R jeden, R dwa mają tu co najmniej no te dziesięć kilo, a myślę, że nawet więcej. Zresztą może będzie w spisie elementów to widać. Po sto kilo, dwieście kilo. Więc nie ma problemu, aby dać tutaj jednokilowe, nawet dziesięciokilowe rezystory robiące za mikser. Zresztą film o tym problemie braku takich rezystorów będzie, będę nagrywał, bo jeden z youtuberów miał z tym problem. Pocił się, męczył, zastanawiał, nie wiedział dlaczego. Jak używa, jak podłącza drugie źródło sygnału, to mu y, to pierwsze zmniejsza poziom głośności. głośności. Usprawiedliwienie, że projekt, jak widzicie, jest z Francji. Zresztą początki E P to było właściwie większość, to były przedruki, ale jak wiecie, historia zatoczyła koło i teraz A V T, które wydaje między innymi E P, także E D W, znowu oparło się na przedrukach, co widać głównie w E D W i to staroci, których właściwie nikt nie chce oglądać, czytać. Tu to jeszcze było ok, bo Polska dopiero odzyskała niepodległość i otworzyły się granice, dostęp do elementów zachodnich i dla nas te rzeczy były nowością. Teraz to byłby taki przedruk, to byłby zwykły chłam. No ale ten chłam dobrze się ma w wypadku, w wypadku E D W. Zobaczmy. T R zero czterdzieści zero osiemdziesiąt cztery. A my byliśmy przyzwyczajeni do czego? Wzmacniacze operacyjne to siedemset czterdzieści jeden, tak? Polska wersja, czyli U C Y siedem siedem cztery jeden, jak dobrze pamiętam. A tu nowość, cztery wzmacniacze w jednej obudowie, nie wymagające tam zerowania innych cudów janków. Dla nas hit, dla Francuzów kit. I kiedyś to rozumiałem, to to było ok, ale teraz, żeby A V T publikowało stare rozwiązania sprzed dziesięcioleci, to jest żenujące. A kto czyta E D W, to wie, o czym mówię. A co tu nie wypaliło z tym monem? Zrobiłem to na podstawie y, tego artykułu, czyli nie y, kupiłem kitu, nie wiem, czy to było w postaci kitu, chyba nie. Nie skorzystałem dokładnie z tej konstrukcji, czyli z rysunku płytki, tylko zaprojektowałem swoją płytkę i wykonałem, wykorzystując kluczowe, istotne fragmenty tego rozwiązania, pomijając rzeczy, które według mnie były zbędne. Przy okazji tu na wyjściu też tak bym nie zrobił, dałbym tu rezystory choćby po sto ohmów na wyjściu, żeby w razie jakiegoś zwarcia w jednej z tych linii nie wpłynęło to na drugą. Ale jak mówię, będzie o tym osobny film, a wróćmy tu do tego tematu. Ten układ działał. Działał nawet całkiem dobrze. Dlaczego więc był niewypałem?
Otóż ja go wypróbowałem u siebie w domu na odtwarzaczu kompaktów. Było super. Sprawdziłem też, też na gramofonie. No i już było kiepsko, bo separacja kanałów w gramofonie była słaba. Magnetofon też tu nie popisał się. A M O N, jak to M O N biedny, nie miał odtwarzaczu kom-, odtwarzaczy kompaktów, tylko miał magnetofony, więc ten układ nie miał tam prawa działać dobrze. Także no, powiedzmy, nie wypał. Problemem było to, że M O N nie miał odpowiedniego źródła sygnału. Nawet przy dzisiejszej technice, jeżeli dacie sygnał prawie mono, to on wam nic nie zrobi z tym, aby te karaoke zadziałało jak trzeba. Na szczęście to był jedyny projekt, no w sumie nie mój, który no nie spełnił oczekiwań. Wszystkie inne działały bez pudła i to były praktycznie w stu procentach moje rozwiązania. Jeśli jesteście ciekawi szczegółów tych rozwiązań, dajcie znać w komentarzach, a najlepiej w lajkach, w subskrypcjach, w kawach. Stawiając kawę, piszcie, że chcecie projektów, które robiłem dla M O N-u. To tyle na razie. Miłego weekendu, do usłyszenia.